To jest wapiennik. Hejo, przyjechaliśmy sobie do Mikołowa na Śląski Ogród Botaniczny. Jak to było? Śląski Ogród Botaniczny, już nie pamiętam. Czerwony. Tutaj niedaleko jest też park z fajnymi placami zabaw, gdzie zimą było te miasteczko świateł. Ale przyjechaliśmy sobie pospacerować teraz po botanicznym. I mamy tu pierwszy eksponat. Właśnie ten wapiennik. <laughs> Się spotkały dwie fotografujące. Ale tu jest ogromny teren. I widzę, że takie są fajne strefy relaksu, nie? Tak, żeby przyjść i pochillować. Aligatory, szukajcie aligatorów. Ale ładnie tu jest. Pewnie latem tu strumyki pływają.
Coraz bardziej nie.
No to tu będzie pięknie. No patrzcie, Aga nam tu takie historie opowiada. Idziemy tulić brzozy. Gra ci muzyka? Mhm. I idę sobie do innej brzozy.
Słuchaj się, coś do ciebie może powie.
Słyszę, jak robaki w nim chodzą. Nie zabij się. O Jezu. No to wygląda, jakby groszek rosnął. A wzdłuż całej ścieżki są takie właśnie cytaty. Tutaj mamy akurat Szymborską. Po spacerku w ogródeczku, kawka, serniczek, no tak można żyć, nie? Ale masz w ogóle ładną tą, tą jabłonkę, ładnie kwitnie. Jesteśmy w kolejnym punkcie przyrodniczym i odkryłyśmy górkę na sanki. I mamy tężnię nową w Zabrzu, o której nie wiedziałyśmy. Ale chyba nie działa. Ale jest tutaj też placyk zabaw. Jest siłownia pod chmurką. No i tężnia, która niestety jest jeszcze wyłączona. Ale może ją włączą niedługo. A jesteśmy na Kondratowicza w Zabrzu. Ale jest ładny zachód. Także ten vlog będzie pewnie z takich miejsc bardziej przyrodniczych dookoła Zabrza, w Zabrzu. Tak ostatnio żeśmy stwierdziły, że sobie uskuteczniamy spacerki i poznajemy nowe miejscówki. Tak jakbyśmy tu nie mieszkały, nie wiem, czterdzieści lat. No dobra, trzydzieści. No, ale powstają nowe miejsca, to my testujemy. No ale tężnia nie działa niestety.
Mhm.
Ale co z tego dębu jest ta ławka, czy o co chodzi?
E, nie, po prostu
Gatunek drzewa z rodziny
Nie, o
gatunek.
bukowatych.
drzewach po prostu.
Tylko jest...
No, o drzewa.
I tutaj zrobili takie alejki spacerowe dookoła.
To było to.
Tam. No.
Aha, te pąki, tam jak byłyśmy w botanicznym,
Takie szyszunie.
No.
to ona tak kwitnie. Teleportowałyśmy się do Knurowa tym razem, na tężnię. Patrz, i działa im tężnia, a u nas nie działała. Ale ładna jest ta tężnia, jaka duża i ławeczki dookoła.
Martynko.
Zaraz obok tężni jest plac zabaw. I fajna górka na sanki. I tam, i tam dalej jest y, siłownia pod chmurką.
No to ja nie wiem, czy nie trzeba. Bo Wioleta się pyta, czy będzie jakieś trzymacie kilka pytań.
I nóżkami na zmianę.
Nie, tak jest fajnie. O.
I patrzcie, to ławki z przewijakiem. Hejo, w kolejnym dniu przyjechałyśmy dzisiaj do Rudyłtowy, Park Powstań Śląskich. I z tego, co tu już widzę na wejściu, jest to mały skwer. Parkiem bym tego nie nazwała i ma cztery pomniki.
Wybacz, wybacz. My się zaraz tu patrz.
Przyjechałam na działkę po trzech tygodniach. Aga tutaj y, gospodarzyła i podlewała. I co tu się wydarzyło? Jak to wszystko urosło. Ej, Aga, sałatę to możesz stąd sobie wyrwać i zjeść.
No.
Truskawki, pomidorki rosną.
Ciocia, chcesz truskawkę?
Patrzcie, pomidorki.
Biedronka!
Jezu, je chyba też będzie można już wystawić na zewnątrz, nie?
Mhm.
Ale numer. Poziomeczki są zielone. Truskaweczki, wszystko rośnie. Ale to cukinia, nie? To była cukinia. Ale odbiła. Ale numer. A komarzyca, ja, przecież to była malutka ta. Ale jajca.
Pomidorów.
Jezu, ile tu pomidorów jest.
Dobra.
Zaczynamy sezon. Martynka napompuje sapa. Będziemy pływać.
Próbuję chyba.
No, my tego nigdy nie pompowałyśmy. Zawsze Bartek to robi. Także jakoś ogarniemy system. No to jedziesz, malutka.
Nie wiem, czy ja się tu nie przewrócę.
No jak już zaczęłaś, to już pompuj. <laughs>